Rozpoczęły się wakacje, a więc początek wielkich imprez. Ta, dzisiaj na Astorii Summer Beach Festival. D J M D K, witam cię serdecznie. Jesteś związany tutaj z miejscowymi klubami D J-ami. Powiedz, czym jest dla ciebie dzisiejszy event?
Dzisiejszy event jest przede wszystkim moim pierwszym w życiu i oczywiście pierwszą naszą tak agencyjną organizacją w sumie. Fakt, jestem młodym, chociaż od, gram od czterech lat. W sumie już trochę gram po klubach. W sumie pierwszy event taki halowy, bo kilka już było klubowych. A ogółem bardzo fajnie, powoli się wszystko zaczynało, pierwsze kluby. No i tak małymi kroczkami do celu.
Z racji tego, że jesteś młodym D J-em, czy zaprezentujesz dzisiaj jakąś muzyczną świeżość, czy może manieczkową fascynację?
Nie, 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 świeżość. <laughs> Era manieczek już chyba dawno minęła. Myślę, że powoli jakiś trance progresywny, powoli będę rozkręcał to aż na końcu kilka jakichś mocniejszych kawałków może.
D J Maxx, kariera od e, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pod okiem surowych nauczycieli. Powiedz, przyznaj się, kto był tym surowym oprawcą?
Nie wiem, czy mogę zdradzić. <laughs> Wiesz co, to jest człowiek, który już nie gra. De facto e, zajmuje się w tej chwili ubezpieczeniami i to na szeroką skalę. W firmie nazwy nie podam, wiadomo. E, Sweet D J mister W. Dla wielu osób to jest e, człowiek mało znany, ale jeśli chodzi o Poznań, jeśli chodzi o okolice, jeśli chodzi o legendarny już e, klub studencki Trops, e, ci ludzie wiedzą, o co chodzi. Wiesz co, no eventów jest sporo. Eventów jest sporo w tym kraju i powiem ci, że coraz więcej będzie eventów i jest moda na eventy, jest moda na kulturę klubową, e, natomiast brakuje takich eventów jak ten dzisiaj. Tani bilet, wiele nazwisk zachodnich i polskich. E, mało tego, z tego co wiem od organizatorów, timetable będzie wymieszany, czyli nie będzie tak, że w prime time będą grały tylko gwiazdy zachodnie i uważam, że to jest kolejny plus tego eventu.
It is your first performance in Poland?
Uh, no, not my first one. I had a lot uh, for six, seven years I'm coming here, so uh, I, I, I lost the count.
Uh, tell me how your father helped you in your career.
Ah, my father was, uh, he died a long time ago, I think thirty years ago now. But he was a D J in some, uh, in his time, a big, big uh, bar, dancing, not a club. And I get the, I think the moves and the blood from him. So uh, I started to become a D J when I was fifteen. I record my, uh, my numbers from the radio, and I start to, uh, to copy them and to page them. So uh, la- later on, later on, later on, I start to play with the vinyls and go on, go on, and now I'm standing here.
My style, my playing style, I mean, my style is, uh, yeah, house, sometimes vocal, sometimes a little bit deeper, but I like to play what the people like, you know. Uh, I, I'm not going to left or right to do my own thing. I'm a D J who's playing for the people, and I, I, if I like the music, I do it also for myself. But most of all, I like when the people start to, uh, when I have interaction with the people. And that's what I really love. But you will see on stage later.
Impreza Summer Dream Festival, Carrsten Hell. E, Powiedz, co dzisiaj odbywa się na Astorii?
No, impreza, takie małe rozpoczęcie wakacji połączone z moimi urodzinami przełożonymi, a w troszeczkę większej wersji niż to miało pierwotne założenie, czyli wanilii, tak? A poszliśmy w taki sposób, chcieliśmy pokazać, że można zrobić coś e, dobrego przy niskiej cenie biletu wstępu. Myślę, że jeżeli chodzi o całą organizację, też źle nie wygląda. Promocja była masakryczna na mieście. Nie tylko radio, nie tylko e, jakieś bilety, internet, samochody były, dziewczyny i tak dalej. Choćby Hummer H dwa, który jest oklejony, jeździł, tak. E, było głośno, było głośno. No, z jakim efektem zobaczymy na koniec.